Rozmowa o dziewiątej.
W studiu Radia Zielona Góra gościmy Rafała Kaszę, zielonogórskiego radnego niezrzeszonego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor i wszystkich słuchaczy, jak również tych, którzy nas oglądają.
dwunastego października doszło do tragedii w Raculi. Trzy psy pogryzły mężczyznę czterdziestosześcioletniego, który trafił do szpitala i niestety zmarł. I moje pytanie, czy do tej tragedii musiało dojść?
E, ogromna tragedia, to, to już na pewno jest no, coś, co nie powinno się wydarzyć, a jednak się zdarzyło. E, ja również powiem, że strasznie boję się psów. E, też byłem pogryziony nieraz, często w lesie e, i wiem, jak to tak psychicznie wygląda, coś takiego, więc mam jakieś tam obeznanie w tym temacie. Natomiast to, co mnie zastanawia, to przede wszystkim, bo już wiele zostało powiedziane na ten temat, już bym nie chciał znowu tego po, powtarzać e, i powielać, natomiast to, co mnie zastanawia, to co tam te psy tak naprawdę robiły, e, dlatego że to chyba jest ostatnie miejsce, gdzie takie psy e, powinny e, tam się znajdować. E, przecież tyle się mówi o, o niestrzelaniu w Sylwestra, przecież te psy ciągle się boją. E, tam co dzień one po prostu były na to narażone. E, Do tego uważam, że to miejsce tak naprawdę nie, nie, nie potrzebowało żadnej ochrony i zabezpieczenia, jeśli chodzi o te psy, bo tam za bardzo nie było co ukraść. To było po prostu miejsce, gdzie tak naprawdę można było postrzelać do starych wraków i e, moim zdaniem te psy tylko tam generalnie były po prostu przetrzymywane gdzieś w jakiejś e, odległości od, e, od miejsca zamieszkania właściciela i, i, i to wszystko. I po prostu ten y, wypadek y, mogłoby do niego nie dojść, gdyby też y, po prostu była reakcja na wcześniejsze y, te wszystkie doniesienia.
Ale kogo reakcja powinna być?
No tutaj mieliśmy wcześniej do czynienia również z odgryzieniem właściwie mężczyźnie uszów. Później była pogryziona matka z córką. To wszystko było jakoś bagatelizowane i w takich sytuacjach, z tego co czytałem, te psy powinny być zatrzymywane na no po prostu w schronisku, na obserwacji przez najbliższe dwa tygodnie i, i później powinny być podejmowane jakieś działania.
Na obserwacji.
Natomiast tego w ogóle tutaj kompletnie nie było. To było bagatelizowane. No i mamy teraz taką sytuację, że doszło tak naprawdę nie do pogryzienia, bo nie, nie podoba mi się to słowo, po prostu te psy rozszarpały tego człowieka, tak? Więc to jest coś nieprawdopodobnego. Człowiek zatrzymuje się na tak zwaną pauzę na mopie, idzie przewietrzyć głowę, tak, zrelaksować się po długiej, po drugiej podróży tirem I ginie w tak, strasz, tak strasznej śmierci. To jest po prostu coś niewyobrażalnego. Ja uważam, że mm, jeszcze jedna taka sprawa. Myślę, że z otwarciem tego mopa, ja myślę, że ten, ta strzelnica powinna zostać zamknięta. To po prostu jest nie, nie to miejsce totalnie teraz w tej chwili. Tam przecież tak dużo osób codziennie przyjeżdża na ten, tego mopa. Tam tysiące osób się kręci, więc ja uważam, że ta strzelnica w żadnym wypadku tam już nie może istnieć.
W poniedziałek odbyło się posiedzenie Komisji Praworządności. Z tego co wiem, pan przysłuchiwał się temu spotkaniu. Co prawda nie był pan na miejscu, ale online. No i tam padały takie słowa, że miasto jako samorząd ma uwiązane ręce, że policja też jakby zrobiła wszystko to, co może i że tak naprawdę to ustawodawca powinien podjąć decyzję o zmianach, które pozwoliłyby na inną reakcję ze strony właśnie samorządu czy policji.
Dokładnie, ja uważam, że w ogóle powinna być nowelizacja tych wszystkich przepisów związanych, jeśli chodzi o, o psy, tak, przetrzymywanie ich, adekwatna do dzisiejszych czasów. To samo powinno się wydarzyć ze strzelnicami. To też jest dziwne dla mnie, że jakby pani popatrzyła jadąc S trójką na tą strzelnicę, to ona jest na wzniesieniu. Ja jeszcze nie widziałem strzelnicy, która znajdowałaby się na wzniesieniu. Zazwyczaj one są w jakichś żwirowniach, w jakichś dolinach, w miejscach bardzo niedostępnych, a teraz można by powiedzieć, że ta strzelnica znajduje się tak, jakby ktoś ją postawił przy szkole, no bo taki M O P to codziennie odwiedza setki, tysiące osób, więc to jest ostatnie miejsce, gdzie taka strzelnica powinna w, w takim bliskim no tutaj terenie stać koło M O P-u, więc to, to jest dla mnie coś nie, nie, nieprawdopodobnego.
I teraz zmieniamy temat i pytanie o nocną prohibicję w Zielonej Górze. To taki temat, który od kilku lub nawet kilkunastu tygodni jest poruszany. To pomysł radnego Roberta Górskiego. Czy pan jest za?
Oczywiście podpisałem się pod projektem tej uchwały. Ja uważam, że powinniśmy rozpocząć rozmowę na ten temat. Już ponad sto osiemdziesiąt samorządów podjęło takie uchwały. Myślę, że to jest ten moment, kiedy no, powinniśmy zwrócić uwagę na to w naszym życiu codziennym, zadbać o nasze zdrowie. Przede wszystkim też powinniśmy pomyśleć o tym, tutaj widzę same plusy, odciążenie, tak, służby zdrowia, różnych służb miejskich, więc ja uważam, że dobrze, że rozpoczęliśmy. Ja się podpisałem, bo ja po prostu uważam, że powinniśmy rozpocząć dyskusję. W jakiej formie to tak naprawdę się skończy, no to zobaczymy. Natomiast ja też mam jakieś tam propozycje, no na przykład, że jeśli będzie jakiś nacisk na to, żeby jednak to nie było w godzinach od, od dwudziestej drugiej do szóstej, czy od dwudziestej trzeciej do szóstej rano w całym mieście, to może róbmy to stopniowo, tak?
Jakie na przykład?
Zacznijmy może od Śródmieścia, tak jak to się dzieje w innych miastach.
W Warszawie na przykład. We Wrocławiu też przez jakiś czas tak było.
Tak, tam chyba dwie... Dokładnie. We Wrocławiu już jest teraz od kilku dni już w całym mieście, natomiast to też jest taki dobry, uważam, pomysł i myślę, że też warto e, <laughs> posłuchać mnie, że może zacznijmy stopniowo to wprowadzać, e, zacznijmy przyzwyczajać mieszkańców do tego.
Tak.
E, Również wiem, że będą konsultacje, natomiast uważam, że w sołectwach może być tak, że ludzie będą przeciwni, natomiast jakbyśmy zapytali mieszkańców Śródmieścia, to powiedzą, że bardzo dobry pomysł, więc e, ja myślę, że możemy o tym zacząć dyskutować e, i myślę, że wypracujemy jakąś e, ostateczną decyzję.
Dzisiaj w Zielonogórskiej Palmiarni odbędzie się pierwsze forum zielonogórskiego sportu. Będzie pan brał udział w tym spotkaniu?
Tak, oczywiście będę brał udział.
Chodzi o stworzenie strategii rozwoju sportu w Zielonej Górze i chodzi o ten sport zawodowy, ale również taki związany na przykład ze sportem młodzieży. Czy taka strategia jest Zielonej Górze potrzebna?
No nie ukrywam, że mnie bardziej interesuje właśnie wszelki sport młodzieży niż ten zawodowy, więc jak najbardziej taka, takie spotkanie, to jest bez względu na to, jak ono się skończy, ja uważam, że to jest bardzo słuszna inicjatywa i bardzo dobrze coś takiego się wydarzy. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie, natomiast myślę, że powinniśmy taką zbudować strategię sportów tych, które, na których nam najbardziej w mieście zależy. Ja oczywiście zawsze będę lobował na, na rzecz lekkiej atletyki, bo z niej, z niej się wywodzę, natomiast e, nikogo nie faworyzuję e, i jestem ciekaw też podziału tych środków, jeśli chodzi o sport.
Bo będziecie pracować w takich blokach tematycznych, bo to nie będzie takie typowe seminarium, że będzie ktoś występował, tylko będziecie tak bardziej roboczo pracować.
Dokładnie, tam nie będzie takich wystąpień, to będzie raczej podzielone, podejrzewam, że na stoły, tak sobie to wyobrażam i przy każdym stole będą chyba różne dyscypliny siedzieć, tak mi się to, tak, tak myślę, że tak powinno być, a czy tak będzie dokładnie, no zobaczymy. Wydaje mi się, że tak.
A ogólnie jak ocenia pan e, zaangażowanie miasta w, właśnie w sport, ten niekoniecznie zawodowy?
Ja widzę, że jest taka jakby inicjatywa właśnie teraz tego wszystkiego uporządkowania, więc jak najbardziej jestem na tak. Podoba mi się to, że jest ten dialog. Tylko wiadomo, nie, nie zawsze, nie, niestety nie wszyscy będą zadowoleni, bo nie wszyscy dostaną tyle, ile by chcieli tych pieniędzy na swoje działalności i zawsze ktoś będzie niezadowolony, więc to jest ciężkie do pogodzenia, bo każdy, każdy wie, ile by chciał, ale niestety no, budżet nie jest z gumy, więc na pewno też będą osoby, które, kluby niezadowolone z tego, co otrzymają.
Porozmawiajmy o finansach miasta, bo Urząd Miasta pracuje teraz nad przyszłorocznym budżetem. Do połowy listopada taki dokument musi być gotowy. Co według pana jest istotne, co jest najważniejsze?
No, ja jeszcze oczywiście nie, nie widziałem tego projektu budżetu, bo go jeszcze nie, nie otrzymaliśmy jako radni. Natomiast e, przede wszystkim e, interesują mnie inwestycje, środki na sport, e, jakie będą przeznaczone, oczywiście na edukację, no i na, na zdrowie. Także e, no, czekam na, na ten projekt. E, Jestem ciekaw, e, jak będzie skrojony ten budżet. To będzie właściwie tak naprawdę pierwszy budżet Marcina Pabierowskiego, taki e, jego autorski.
A właśnie po tych już kilkunastu miesiącach pracy prezydenta Pabierowskiego, jak pan ocenia to, jak on zarządza finansami miasta? Bo są różne opinie.
Jeszcze, jeszcze szczerze, to nie mam zdania. Tak naprawdę nie do końca jakby, no tutaj nie, nie ma jakiejś ze mną współpracy, tak, w tym, w tym, tym, w tym wszystkim. Natomiast uważam, że fajnie jakby to się zmieniło, bo mam dużo fajnych, ciekawych pomysłów, które warto by było zrealizować, e, zwłaszcza tych sportowych. No i mam nadzieję, że to się uda w tym budżecie, który za chwilę będziemy uchwalać.
I na koniec budżet obywatelski. Lada moment rozpocznie się głosowanie. To też ważna inicjatywa w pana ocenie? Mieszkańcy powinni wybierać te zadania, które będą realizowane w mieście?
Ja powiem tak, przyglądam się właśnie, jak wygląda ten budżet obywatelski i powiem, że pół na pół teraz są te właśnie różnego rodzaju inicjatywy, tak? Dużo jest tych społecznych, po, po, chyba sześćdziesiąt tych miękkich takich zadań. I wcale się nie dziwię, bo one są najłatwiejsze do zrobienia. Tam jest bodajże czterdzieści osiem tysięcy na różnego rodzaju wydarzenia sportowe, pikniki, różnego...
Troszeczkę więcej miasto chce na to przeznaczyć, ale...
Mówimy po jednym, na jedno wydarzenie.
A, o to pan mówi. O, jasne.
O, o to mi chodzi. O jedno wydarzenie, na jedno wydarzenie jest maksymalna kwota czterdzieści osiem tysięcy, natomiast e, chodzi mi o to, że mm, ludzie chcą takich integra- integracyjnych spo, sp, sp, Tak, tak, bo to jest, bo to jest łatwe do zorganizowania, do tego jest integracja jakiejś lokalnej społeczności.
Czyli dobrze, że w tym kierunku ten budżet obywatelski zmierza.
Ja w tym roku będę wspierał jedno z zadań, które ma zamiar, mam nadzieję, powstać tuż obok mojej inicjatywy Klatki O C R, która powstała w Parku Tysiąclecia. Będzie to projekt numer dwadzieścia dziewięć, Boulder Park, czyli taka ściana betonowa z różnego rodzaju chwytami wspinaczkowymi.
Czyli stawia pan na sport.
Dokładnie, zawsze.
Dzisiaj naszym gościem był Rafał Kasza, radny niezrzeszony. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Rozmowa o dziewiątej.